Mega czekoladowe ciasto z bananami. Cześć, nazywam się Ela i pokażę Ci, jak je przygotować. Ciasto jest naprawdę łatwe i mega pyszne. Na początku obierzmy sobie banany, około 4 sztuki. Rozdrobnijmy je tak widelcem, nie musi być jakoś super dokładnie. Następnie dodajmy 2 jajka, rozmieszajmy. 120 ml oleju. Całość przełóżmy sobie do większej miski. Następnie wsypmy 160 g cukru, jedno opakowanie cukru waniliowego, 200 g mąki pszennej i 30 g kakao. Rozmieszajmy sobie. Jeszcze płaską łyżeczkę proszku do pieczenia. I teraz gorzką czekoladę pokrójmy na mniejsze kawałki. Dosypmy to do naszej masy. Pieczmy w 170 stopniach około godziny do suchego patyczka. Serdecznie polecam, bo jest pyszne.
Pogrzebaczy, jestem nowym członkiem.